Siemaneczko, z tej strony Kubulo, a dzisiaj nie ma odcinek jeden, odcinek dwa, nie odcinek trzy, tylko jest spotkałem cheatera. Naprawdę, grałem sobie z moim bratem i nagle wychodzi mi coś złego. Gramy sobie, dostaję he- ten, przez ścianę M-ką za trzydzieści dwa. Później dostałem pompą w heada. I pod, typek mnie podniósł na ręce, na plecy i Ninia strzelił pod nogi R P G. Już wam to za demo pokażemy. Pokażę, bo ja to nagrałem i naprawdę to jest epic. Musicie go zbanować, ja go zgłosiłem. Miał nick tam anonimowany ileś tam. I dobra, zaczynamy i wam to pokażę. To jest normalna rundka, to nic nie było, normalna rundka, nie? Aha, i chciałbym jeszcze wspomnieć, bo chyba zacznę nagrywać Minecrafta i ile pod tę łapkę, łapę w górę wleci, w górę, tyle będę kopał cobblestone'a w Minecrafcie. Staków. Więc jak będzie trzydzieści łapek, będzie trzydzieści staków cobblestone'a. Jak będzie dwieście łapek, będzie dwieście staków cobblestone'a. No, i to jestem ja, co tu tańczę. I oczywiście tą rundę pominiemy, bo to będzie nudne, bo tam po prostu zabijamy i nic, i no zbieramy macy. Przechodzimy dotąd. Już wam to pokażemy. Tutaj właśnie lecieliśmy chyba helikopterem, z tego co pamiętam. Nie pamiętam dokładnie, chyba tak, tak. Dobra, i teraz zmienimy ten. To jest tylko tak, czekaj, czekaj. Zamknij. Pyk, rozgrywka, o. Dobra, i teraz dalej pomijamy. Tu wszystko było jeszcze wszystko git, to wszystko spokojnie było. Ale teraz się zaczyna zaraz. My na razie tutaj baguje się, bo my tu kampili. O, dokładnie, my tu kampili. I teraz my tu uciekli. Tu się zbagowałem oczywiście. I tutaj my kampili. Wszystko było dobrze, ale patrzcie się, co tutaj się stało. Czekajcie. Oni tutaj byli nad nami i to było gdzieś... Jeszcze nie tu. Dobra, oglądajcie se odtąd. Rozgrywka i to ukryj. Oglądajcie se. <clears throat> Miałem też trochę lagi w tej grze, ale co wam poradzę?
Oglądajcie sobie. To będzie zaraz, dokładnie za parę sekund. <clears throat> Pierwsze dostałem M-kę znikąd. Nie wiem, ja nie lubię cheaterów. Znaczy, ja nigdy nie spotkałem takiego cheatera jak ten. O, patrzcie się. Tutaj się samo rozwalało. Nikogo nie było. Więc w końcu edytowałem, wyleciałem. Nikogo nie było. Więc z powrotem wróciłem. I dalej się rozwalało. To jest dziwne, nie? Tutaj jeszcze dostaliśmy. A pa patrzcie teraz. Patrzcie się teraz, co się za ścianą stało. Jaka żółta. O, widzieliście? I patrzcie się, teraz nikogo nie ma. A patrzcie się teraz. Dostałem znikąd. I tutaj szukamy z ninją i patrzcie się teraz. trzy, dwa, jeden. Buła. Widzicie? A patrzcie się teraz. Podniósł mnie ten cheater. I ninja strzelił pod siebie R P G. Jeszcze wam to raz pokażę. E, jeszcze raz wam to pokażemy. I teraz na takim czymś. O, i patrzcie się, jak to u ninja wyglądało. Ninja nikogo tu nie widział. Tylko ja to widzę na powtórce. Ale widzieliście z mojej perspektywy, jak to wyglądało. Nikogo nie było. Tak samo z ninja perspektywy. Jeszcze raz popatrzcie. To jest z perspektywy ninja, mojego brata. Nic się tam nie ma. Przecież nikt, nikogo tam nie ma. Teraz nawalają. I ściana nagle się stała żółta. Patrzcie się teraz. O teraz. Widzicie? I patrzcie się teraz. Zostaje kubulo. Widzicie? Spada mi kevlar w lewym dolnym rogu i patrzcie się teraz. Znikąd dostaję bułę. O. I z czego? Widzicie? Ninja nikogo nie widzi. A tutaj jest ino pokazane. Bo na powtórkach tak wygląda, ale patrzcie się z mojej perspektywy. Jeszcze raz wam to pokażemy. Gdzie jest moja? Mm. A w ogóle tu, tu ten cheater był, to jest ten cheater. On tam na tym... O, widzicie? To jest ten cheater. Widzicie? Ej, what? I widzicie? Co? To jest... Epic Game do... Nie! Jak tego nie zbanujecie, ja usu... Ja nie, nie wiem, co ja robię. Macie go zbanować. Mnie to nie interesuje. Widzieliście, co chłop zrobił? Patrzcie się jeszcze raz, Epic Game. Jak to będziecie... Ktoś będzie to oglądał w ogóle. Patrzcie się. I tutaj dostałem, zaraz pompę dostanę. Psuł to. I znikąd dostaję pompę. Patrzcie się teraz, wyskoczy L K S Kubulo. Super! Epic Game! Co się dzieje z tą grą? Proszę ją naprawić. Ja takich ludzi nienawidzę, jak ten gościu. Bo to jest po prostu... No patrzcie się, jak to z mojej perspektywy wyglądało.
Czekajcie, bo muszę ogarnąć, muszę ściszyć. Mm. No i tam nikogo nie ma, a pamiętajcie, gościu ten bił w to. No, no, ja nie rozumiem, Epic Game. Banujcie go. Dobra, sobie wyciszę dźwięk, bo dobijają się do mnie. Patrzcie się. I teraz dostaję znikąd. Znikąd. No i skąd ja to dostałem? Hmm. Dobrze, że Ninja strzelił R P G, bo ten cheater by wygrał. No i patrzcie się, teraz go widać, a Ninja go nie widział. No, co to jest? Fortnite! No i tego cheatera już nie ma. No i tych dwóch gości zostało. Dobra, Epic Game, jak tego nie naprawicie, to ja, znaczy jak go nie zbanujecie, to ja nie wiem, ja nie będę grał w Fortnite'a. Jak taki cheater ma grać. Znaczy nie będę grał, no bo Fortnite jest fajny, nie? No i gościu sobie tak wygrał. Ale, no, no, cześć. Widzieliście, że to cheater. Dobrze to widzieliście. Widzowie. To jest złe. Bardzo złe. I to ma widzieć w Epic Game, więc zróbcie mi dużo wyświetleń, żeby to widzieli. Bo ja nie rozumiem Fortnite'a. Taki cheater, no i, no i skąd on ma cheaty? No i to jest dziwne trochę, bo albo on zbagował grę, albo cheatuje, więc za baga takiego też ma bana, więc... I tutaj jest ta powtórka. I ja będę miał zapisaną cały czas. Więc widzowie, kochani, weźcie to rozpromujcie, żeby to każdy widział. Takie rzeczy zgłaszajcie. Dobra, to tak. Tyle ile wbijecie łapek, tyle kopię kobla. Siema!